Oczywiście tulipany będziemy dzisiaj pokazywać też ogród japoński, tylko pada deszcz. No ale w sumie to dobrze, jak pada deszcz, to znaczy, że za niedługo zrobi się zielono, pięknie i kolorowo, ale proszę ubrać się ciepło. Już za chwilę sprawdzimy szczegóły prognozy pogody. No i oczywiście rozmowa z moim gościem, który opowie nam trochę więcej o tym, co tu pięknego w ogrodzie botanicznym można znaleźć. Zacznijmy sobie od prognozy pogody, bo ta dzisiaj jest bardzo ważna, bo dalej ostrzeżenia przed burzami dzisiaj będą obowiązywały na Podkarpaciu, bo tam niebezpieczne burze. W pozostałej części Polski możliwy deszcz, nie powinno padać tylko na północy, ale uwaga, pada od rana, jest zimno od rana, proszę dzisiaj się ubrać ciepło. Na termometrach od 8 do 18 stopni, ciśnienie 1002 hektopaskale, a biometr niekorzystny, więc warto może wybrać się na spacer, nie bać się tego chłodu, żeby troszeczkę poprawić. Tam się wybierzemy, no i też ogród japoński, który będziemy podziwiać i troszkę sobie poopowiadamy o roślinności, która tam się znajduje. Także za niedługo się widzimy z powrotem, no i czekamy, aż może troszeczkę przestanie padać, to my z panią Małgosią udamy się pośród tych tulipanów, prawda, żeby pięknie je Państwu pokazać. Na razie stajemy pod zadaszeniem, troszeczkę kropi, więc dzisiaj Państwo nie zapomnijcie o parasolkach. Do zobaczenia. Pomocą małego kuchennego <laughs> przyrządu. No ale taki świeży, najpyszniejszy, prawda? Jeszcze z takim masłem salonym. O Jezu, coś wspaniałego. A ja się przeniosłam do pięknego różowego miejsca, otaczające mnie kwiaty na ogromnym 30-letnim, 40-letnim drzewie. Za chwilę sprawdzimy prognozę pogody i porozmawiamy sobie o tym pięknym widoku, który tutaj ze mną mamy. Co to jest za drzewo i jak długo będzie takie różowe? Do zobaczenia. Przy takiej pogodzie, jaka jest dzisiaj i jaka będzie, i przy tak niskiej temperaturze na pewno będziemy musieli uzupełniać kalorie. No może tym właśnie świeżym, pysznym chlebkiem, <laughs> cały czas mam go w głowie. No ale co z pogodą dzisiaj? Trochę chmur, trochę deszczu i uwaga, ostrzeżenia przed burzami. Burza to zawsze niebezpieczne zjawisko. Silny i porywisty wiatr, intensywne opady deszczu i możliwy też opad gradu. To wszystko dzisiaj na Podkarpaciu, także tutaj ostrzegamy. Na termometrach od 8 do 18 stopni, biometr niekorzystny. Dzień dobry, ja też jestem zwolenniczką obsypywania całego domu, bo też mam ogród, żeby te mrówki po prostu nie weszły do środka. No a pośród tych tulipanów myślę, że na pewno, o ile nie jest im zimno tym mrówkom. Mamy tu 50 tysięcy pięknych tulipanów, ale temperatura bardzo niska, więc mam nadzieję, że one nie marzną tak jak ja. Szczegóły prognozy pogody za chwilę i porozmawiamy sobie o tych pięknych tulipanach. Do zobaczenia. Dzisiaj, drodzy Państwo, warstwy, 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 jeszcze raz warstwy. Jest przeszywająco zimno. Dlaczego? Napłynęło do nas chłodne powietrze, które zostanie z nami na jakiś czas. No i na termometrach dzisiaj może te 15, może 18 stopni, ale przy tym padający deszcz i na Podkarpaciu jeszcze burze i przed nimi ostrzegamy. Biometr niekorzystny, ciśnienie 1002 hektopaskale, ale spokojnie, słońce i w sobotę, i w niedzielę, i to w całym kraju sprawiedliwie, więc jeszcze dzisiaj taka nieciekawa, wiosenna pogoda, no a już później zdecydowanie więcej słońca. Ja zapraszam do siebie Panią Miecie u siebie w domu, a ja radzę Państwu, widzą Państwo, że wiatr jest niesamowity. Ubrać się dzisiaj po prostu ciepło, żebyśmy się nie przeziębili i korzystać ze słońca w weekend. Dziękujemy bardzo, do zobaczenia.